Emerytura wdowia przechodzi istotne zmiany w 2025 roku, wprowadzając nowe możliwości i ograniczenia dla osób, które straciły swoich małżonków. Przez wiele lat wdowy i wdowcy musieli podejmować trudną decyzję, czy zachować swoją własną emeryturę, czy przejść na emeryturę po zmarłym małżonku, co często wiązało się z trudnościami finansowymi. Jednak teraz, w ramach nadchodzących reform, wprowadzany jest zupełnie nowy system, oferujący większą stabilność finansową. Od marca 2025 roku wprowadzony zostanie system, który pozwoli emerytom połączyć swoje świadczenia z częścią emerytury zmarłego małżonka, znacznie poprawiając ich sytuację finansową. Ta zmiana jest długo oczekiwanym krokiem w kierunku zapewnienia sprawiedliwszego traktowania seniorów, którzy już doświadczyli utraty swoich bliskich. Zgodnie z nowymi regulacjami, system będzie wprowadzany stopniowo. Od lipca 2025 roku do końca 2026 roku emeryci będą mogli otrzymywać pełną emeryturę, do której dodadzą 15% emerytury zmarłego małżonka. Oznacza to, że tysiące wdów i wdowców w całej Polsce nie będą musiały wybierać pomiędzy finansowym przetrwaniem a oddawaniem hołdu pamięci swoich partnerów. To dopiero pierwszy krok. Od stycznia 2027 roku procent ten wzrośnie do 25%, co zapewni jeszcze większe wsparcie dla osób dotkniętych stratą. Celem tej reformy jest uznanie, że ciężar finansowy po stracie małżonka nie znika z dnia na dzień. Wiele osób starszych boryka się z trudnościami w utrzymaniu, gdy dochód domowy nagle zostaje zmniejszony o połowę. Ta zmiana ma na celu ułatwienie tego przejścia i zapewnienie niezbędnej ulgi. Najważniejszym aspektem nowego systemu emerytury wdowiej jest limit łącznej kwoty, jaką można otrzymać. Maksymalne świadczenie nie może przekroczyć trzykrotności minimalnej emerytury, która od marca 2025 roku wyniesie 187748 ZEU. Oznacza to, że najwyższa możliwa kwota, jaką może otrzymać wdowa lub wdowiec, wyniesie około 563244 ZEU. Ten limit zapewnia, że system pozostanie zrównoważony, a jednocześnie będzie oferował znaczną pomoc tym, którzy jej najbardziej potrzebują. Choć niektórzy mogą twierdzić, że ten limit ogranicza korzyści dla wyższych dochodów, w rzeczywistości stanowi on znaczne ulepszenie w porównaniu z obecnym systemem, gdzie wielu wdowom i wdowcom przyznawane są znacznie niższe świadczenia. Nie wszyscy jednak będą uprawnieni do tych zmian. Nowy system jest przeznaczony wyłącznie dla osób spełniających określone kryteria wiekowe. Kobiety muszą mieć co najmniej 55 lat, a mężczyźni 60, aby móc ubiegać się o świadczenie. Oznacza to, że młodsze wdowy i wdowcy, którzy często borykają się z innymi wyzwaniami finansowymi, nie będą kwalifikować się do dodatkowych wypłat. Dla osób uprawnionych proces aplikacyjny został uproszczony.
Od stycznia 2025 roku wnioski będzie można składać za pomocą specjalnego formularza ERWD, który pomoże władzom emerytalnym skutecznie określić, kto spełnia warunki. Proces ma być przejrzysty, a urzędnicy zapewniają, że dodatkowa pomoc zostanie udzielona, aby ułatwić poruszanie się po systemie. Wprowadzenie tej emerytury wdowiej to nie tylko reforma finansowa, ale także zmiana społeczna. Odzwierciedla ona rosnącą świadomość trudności ekonomicznych, z jakimi boryka się wielu seniorów po stracie małżonka. Przez lata grupy rzecznicze i organizacje emeryckie walczyły o sprawiedliwszy system, a w końcu ich głosy zostały wysłuchane. Decyzja rządu o wdrożeniu tych zmian jest uznaniem poświęceń i wkładu, jaki starsze pokolenia wniosły w społeczeństwo. Wiele wdów i wdowców poświęciło swoje życie wychowywaniu dzieci, ciężkiej pracy i wspieraniu społeczeństwa, aby później zmagać się z trudnościami finansowymi w starszym wieku. Ta reforma to uznanie, że zasługują na lepsze traktowanie. Reakcje społeczne na zmiany są mieszane. Choć wielu cieszy się z ulepszeń, niektórzy wyrażają obawy dotyczące stopniowego wprowadzania reformy. Krytycy argumentują, że czekanie do 2027 roku na pełny wzrost o 25% jest zbyt długie, zwłaszcza dla seniorów, którzy potrzebują wsparcia już teraz. Inni obawiają się, że limit dochodowy może niekorzystnie wpłynąć na osoby, które ciężko pracowały i oszczędzały na emeryturę. Jednak zwolennicy reformy podkreślają, że to krok w dobrym kierunku. Uważają, że choć nie jest to rozwiązanie idealne, jest znacznie lepsze od poprzedniego systemu, w którym wdowy i wdowcy musieli wybierać między swoją własną emeryturą a emeryturą małżonka, co często prowadziło do znacznego obniżenia bezpieczeństwa finansowego. Pojawia się również pytanie, jak te zmiany wpłyną na polski system emerytalny w dłuższej perspektywie. Niektórzy eksperci ostrzegają, że umożliwienie wdowom i wdowcom pobierania dodatkowych świadczeń może obciążyć Krajowy Fundusz Emerytalny. Jednak przedstawiciele rządu zapewniają opinię publiczną, że reforma została starannie zaplanowana. Zwracają uwagę, że stopniowe wprowadzanie zmian umożliwi ocenę ich wpływu i wprowadzenie ewentualnych korekt. Ponadto wielu wierzy, że reforma przyniesie pozytywne skutki gospodarcze, ponieważ większa stabilność finansowa seniorów oznacza większą siłę nabywczą, co z kolei wspiera lokalne gospodarki. Poza aspektami finansowymi, ta reforma odpowiada także na ważną potrzebę emocjonalną i psychologiczną. Utrata małżonka to głęboko bolesne doświadczenie, a stres finansowy tylko pogłębia ten ból. Wiele wdów i wdowców podzieliło się poruszającymi historiami o trudnościach z opłaceniem rachunków, konieczności przeprowadzki z własnych domów czy rezygnacji z podstawowych potrzeb, by wiązać koniec z końcem. Pozwolenie im na zachowanie własnej emerytury, przy jednoczesnym otrzymaniu części emerytury zmarłego małżonka, oznacza, że rząd uznaje, że utrata bliskiej osoby nie powinna wiązać się także z utratą stabilności finansowej. To sygnał, że ich wkład i trudności są doceniane, a oni sami nie są sami w tej drodze.
Innym ważnym aspektem tej zmiany jest jej zgodność z szerszymi trendami w Europie. Wiele krajów już przyjęło bardziej elastyczne systemy emerytur wdowich, uznając potrzebę lepszego wsparcia finansowego dla osób po stracie małżonka. Wprowadzając te zmiany, Polska zbliża swoje przepisy do europejskich standardów. Choć nadal jest miejsce na poprawę, to krok w stronę modernizacji systemu emerytalnego i lepszego dostosowania go do potrzeb tych, którzy z niego korzystają. Dla osób uprawnionych kluczowe będzie śledzenie informacji i podjęcie działań jak najszybciej. Proces aplikacyjny rozpocznie się na początku 2025 roku, a pierwsze wypłaty rozpoczną się w lipcu tego samego roku. Doradcy finansowi zalecają, aby wdowy i wdowcy dokładnie zapoznali się z opcjami i w razie potrzeby skorzystali z pomocy. Choć nowy system został zaprojektowany z myślą o dostępności, zrozumienie, jak będzie on stosowany w indywidualnych przypadkach, może być skomplikowane. Wiele biur emerytalnych i grup doradczych oferować będzie wsparcie, by pomóc ludziom płynnie przejść przez te zmiany. Wraz z nadejściem marca 2025 roku dyskusja na temat emerytur wdowich będzie się nadal rozwijać. Chociaż zmiany te niosą nadzieję i ulgę dla wielu osób, podkreślają również szersze problemy w polskim systemie emerytalnym, które nadal wymagają rozwiązania. Wyzwania związane z rosnącą liczbą osób starszych, zrównoważeniem funduszy emerytalnych oraz koniecznością dalszych reform pozostają aktualnymi kwestiami. Jednak jedno jest pewne, ten nowy system oznacza znaczną zmianę w sposobie wspierania osób, które straciły swoich partnerów. Jest to krok w stronę większej sprawiedliwości, godności i stabilności finansowej dla polskich seniorów. Dla wielu wdów i wdowców oznacza to, że już nie muszą wybierać między oddaniem hołdu pamięci swoich bliskich a zapewnieniem sobie bezpieczeństwa finansowego. Mogą teraz iść naprzód z poczuciem bezpieczeństwa i wsparcia, wiedząc, że są doceniani i dostrzegani w trudnym czasie.